Ale co, mu- co musisz zrobić? Piłką trafić? Dobra, poczekaj, poczekaj, czekaj, jeszcze nie. Czy ja się ustawię inaczej, żebyś, żeby było widać. No. Ruszyło, brawo, dawaj.
Dzień dobry. Ja mam takie pytanko, bo skończyło się mojemu mężowi paliwo <laughs> i muszę mu dowieść. Jak, jak to się robi? <laughs> Jak to wygląda?
Skończyła się pani paliwo i musi dowieść.
Skończyło się mojemu mężowi paliwo i muszę mu dowieść, żeby ruszył, bo stoi na poboczu. No hit po prostu. To jest hit. Nowe doświadczenie życiowe. Proszę bardzo, skarbie.
Ile mam czekać? O kurde, dziękuję.
Uważaj, to jest ciężkie, ledwo zapakowałyśmy.
Proszę, proszę.
Dziękuję bardzo.
Jesteśmy uratowani.
Och. No zobaczymy.
Robiłeś kiedyś coś takiego?
No Gdzie? Ale... Nigdy mi w życiu nie zabrakło paliwa.
A ja weszłam na stację, mówię, przepraszam, jak to się robi?
Ale wiesz co? Bo ja, bo ja wracając z tenisa, mówię, jadę zatankować i, z- i zapomniałem. I tutaj, o kurde, ja zatankowałem, nie? A już
Będziesz miał nauczkę na przyszłość.